Siemandero, witam wszystkich. Słuchajcie, trochę mnie nie było na kanale, ale z tymi rybami wiecie sami dokładnie jak, jak to jest, że te ryby raz biorą, raz nie biorą. Ale żeby tak podtrzymać, słuchajcie, ciągłość kanaliku, postanowiłem sobie, że pokażę Wam, jak ja robię, zrobiłem, w sumie już mam dwie sztuki na koncie, piórnik, albo można to nazwać pudełko na przypony. Jest coś takiego, słuchajcie, tu nie wiem, czy będzie widać, jest logo, słabo widać, to jest moje pudełko, pierwsze pudełko, trzy zawiesiki otwierane, zamknięcie na magnesy. Tak to wygląda, to nawet przypony są, są już tutaj pozakładane, żeby Wam tutaj pokazać. Tutaj jest magnesik taki dodatkowy, z drugiej strony też jest magnesik na przypony urwane. Tutaj trzymają, magnes trzyma haczyki z przyponami urwanymi albo zaplątanymi, które, które zostały wymienione, a w czasie zawodów, ewentualnie w czasie wędkowania, jeśli się nie chce, to się tutaj do magnesu przyczepia i można później sobie na spokojnie w domu, w domu wymienić. Tu widzę haczyki osiemnasteczki, dobrze mówię, tak, osiemnastka, osiemnastka, tutaj będzie podobno szesnastka, tu znowu chyba szesnastka. Całkowity wymiar piórnika to jest czterysta milimetrów, czyli czterdzieści centymetrów na siedemnaście i pół centymetra. siedemnaście i pół centymetra. Oczywiście można sobie, jak ktoś chce, spersonalizować ten piórniczek i, i, i może zrobić dłuższy, węższy, wyższy, grubszy, chudszy, jak sobie żywnie pani Basia sobie życzy. Mój drugi piórnik wykonany teraz, ten właśnie będziecie widzieli, jak go robię, wykonany teraz ostatnio. Jest to piórnik, piórnik takiej samej wielkości, czterdzieści centymetrów na siedemnaście i pół. Tak samo, trzy zawiaski, wszystko jest tak samo zrobione. O, się nie chcą, nie chcą się otworzyć te magnesy. Wszystko jest mniej więcej wymiarami tak samo jak tutaj, plus grawerka.
Wykonana, że to, to też jest grawerka. Jest to, powiem Wam szczerze, fajna rzecz, przydatna. Zapraszam do oglądania i zobaczycie, jak to Robuś wykonuje. Jak ktoś ma jakiś mały warsztacik, niedużo narzędzi. Całkowita, powiem Wam, że to jest całkowita cepelia. Całkowita cepelia, ręczna robota. Używałem tylko do szlifowania kątówki i wkrętarki. Resztę wszystko robione ręcznie, dopasowywane. Uważam, że fajna rzecz. Zapraszam. Co będzie nam potrzebne do wykonania pudełka, piórnika na przypony? I tak, w pierwszej kolejności potrzebna nam jest, żeby zrobić korpus, między innymi sklejeczka grubości dwanaście milimetrów. Następnie sklejeczka cztery milimetry grubości, ja mam dwie. Na pewno potrzebne będą, będą, będzie mata korkowa, żeby wyścielić później, wykleić środek tego pudełka piórnika na przypony. Ja używam dwójeczka, dwa milimetry, drobnoziarnista, fajna, akurat ona pasuje. Będzie potrzebny co? No klej na pewno, żeby to skleić. Potrzebny będzie jeszcze jakiś siuwak, słuchajcie, do drewna. Będzie na pewno potrzeba nam magnesy sztuk osiem. A dlaczego osiem, to Wam później pokażę. To jest tak, fi sześć milimetrów, grubości trzy milimetry. One elegancko pasować będą tutaj do tej dwunasteczki, sklejeczki. To wszystko pokażę. Gwoździki, gwoździ, gwoździki są cienkie, one są około grubości jednego milimetra. Długości są dwa dwadzieścia milimetrów, czyli dwa centymetry. One są za długie, ja później je będę przycinał. Na pewno będą potrzebne trzy zawiasy, trzy zawiasy taśmowe, one od razu są przycięte, gotowe, takie można kupić. To jakieś tam groszowe sprawy. Do przykręcenia tych zawiasów będą potrzebne wkręciki i wkręciki to są akurat te są trzy na dwanaście. Chodzi o to, żeby sklejeczki tej dwunasteczki nie przekręcić na wylot tymi wkrętami. Także tą dwunastkę, tą dwunastkę, ale dochodzi jeszcze grubość, grubość zawiasu, więc tutaj zresztą już przykręcałem tymi wkręcikami, jest git.
No, no i to wszystko, jeśli chodzi tutaj o, o, o całość, o, o ten materiał, który jest potrzebny nam do, no, do wykonania, do wykonania y, pudełka piórnika do, do przyponów, żeby trzymać przypony, magazynować sobie na, na przykład narobić y, na cały sezon. Dobra, no to co, no wyglądajcie, jak to się wycina, klei i, i, i ten, i zobaczycie, jaki będzie efekt. Jak widzicie, wszystko zostało wycięte już na wymiar. I co? Teraz musimy, słuchajcie, przynajmniej ja tak robię wstępne szlifowanie, bo wiadomo, przy cięciu takie bruzdy przy sklejeczkach się porobiły i, i trzeba po prostu to zeszlifować. Wstępnie wyszlifujemy papierkiem ściernym, a później zajmiemy się do sklejania dwóch jakby części, a później będziemy skręcać, już będzie taka zabawa. Powiem wam, robota jest y, czysto modelarska. Wszystko zostało już wstępnie, o, się posypało, wstępnie wyszlifowane papierkiem ściernym. Papierek ścierny sto osiemdziesiąt i takim papierkiem szlifowałem wstępnie. Tak jak widzicie, klocunie są. W pierwszej kolejności, jeśli chodzi o klejenie, bo później jak dna będziemy kleić, to nie jest to potrzebne, ale teraz do klejenia konstrukcji, żeby położyć, żeby ta konstrukcja leżała, rozkładamy troszeczkę streciu, a to dlatego, słuchajcie, żeby, żeby jak będziemy kleić, gdzieś wycieknie klej, żeby po prostu nam się ta konstrukcja nie przykleiła do stołu, bo stół jest, stół jest yy, z płyty biurowej, jak klej wycieknie wikol, no to będzie pozamiatane.
I teraz nadszedł czas klejenia spodów, tudzież denek. Pokażę Wam, jak jedno przykleję, a drugie już poza kamerami.
Podlasie płacze, mgła się ściele. W rzekach ryby tańczą, w cichej zieleni wiele. Blady świt się budzi, jak stary gawędziarz. Opowieści snuje je, w głowie mam pejzaż. Żubry na horyzoncie, dumne jak król. Pod lasem, pod niebem, w bursztynowym tchu. Podlasie, Podlasie, gdzieś w duszy tkwi. Blady świt mnie woła, wracam tam dziś. Na wioskach cisza, stary dąb coś szepcze. Przy ognisku gawron w ogniu błyski wieczne. Rzeka mówi do mnie słowa jak paciorki. Pod stopami ziemia pachnie jak wspomnienia i norki. Żubry na horyzoncie, dumne jak król. Pod lasem, pod niebem, w bursztynowym tchu. Podlasie, Podlasie, gdzieś w duszy tkwi. Blady świt mnie woła, wracam tam dziś. Czy słyszysz wiatr, jak skrzypce w trzcinach gra? Czy widzisz żubra, w spojrzeniu duma trwa? Pod drzewem odpocznę, w trawie położę sny. Podlasie mój dom, Tam chcę żyć dni. Żubry na horyzoncie, dumne jak król. Pod lasem, pod niebem, w bursztynowym tchu. Podlasie, Podlasie, gdzieś w duszy tkwi blady świt mnie woła.
Teraz troszeczkę bardziej mozolna praca, ręczne szlifowanie, dopracowanie tego no, do perfekcji, bo tutaj troszeczkę trzeba popoprawić, bo się mija. Na pewno trzeba będzie, bo sprężynuję, sprężynuję to trochę i do końca się nie otwiera. Nagzymkować tutaj widzicie zawiasy na wkręty, ale to zrobimy później. Na razie szlifujemy.
Odmierzyliśmy, słuchajcie, yy, miejsca, gdzie będziemy nawiercać na magnesy. Miejsca, gdzie będziemy magnesy nawiercać. Magnesik ma sześć milimetrów, wiertełko sześć milimetrów, wiertełko do drewna. Uzbrajamy wkrętareczkę i lecimy z nawiertami.